Nigdy się nie spodziewałem, że nagram takiego vloga. Przychodzę do Was dzisiaj z nietypowym zapytaniem. Czy według Was strona Mamy Przeciwko Brutalnym Grom Komputerowym to jest trolling, czy nie? Jest taki profil. Ostatnio sobie na niego natrafiłem. Jego opis brzmi następująco. My mamy jesteśmy zaniepokojone wzrostem gier propagujących przemoc, dążymy do ograniczenia sprzedaży najbrutalniejszych gier komputerowych w Polsce. Ja myślałem, że no to jest bait, że to jest klasyczna zarzutka, że po prostu ktoś sobie robi jaja. Bo ja z kolegami też mógłbym wpaść na taki pomysł, że słuchajcie, założymy sobie profil, Mamy Przeciwko Brutalnym Grom Komputerowym, będziemy wszystkich trollować, jak to nie jesteśmy przeciwko grom i będziemy kręcić bekę z tego, jak ludzie się obrzucają gównem w komentarzach, jak się tym taplają i będzie super wesoło. Nawet mają logo, taką koronę mpbgk. Super, w ogóle skrót mpbgk. Ty słuchaj, ty w jakim banku masz konto? Bo ja tak szukam banku, chciałbym założyć dziś konto. mpbgk. Bardzo wierzyłem, że to jest zarzutka. Chociażby przez takie rzeczy jak wiadomość od Alicji. Ponoć piszą do nich czytelnicy strony i one umieszczają wiadomości od czytelników. Wiadomość od Alicji. Kiedyś ją już publikowałyśmy, ale pytacie nas wielokrotnie w wiadomościach o grę Flight Simulator. Katarzyna. Mam na imię Alicja Lewandowska, mam męża, nazywa się Adam. Pozdrawiam! Mamy także wspaniałego syna Mikołaja. Mikołaj właśnie zmienił środowisko. Pierwszy rok w liceum. Bardzo się bałam. Na początku było wszystko dobrze. Znalazł sobie kolegów, całkiem mili. Za namową kolegów zaczął grać w nową grę. Nazywała się Flight Simulator. Specjalnie wzięłam pudełko, żeby nie pomylić się w nazwie. Syn grał w multiplayer, to znaczy ze swoimi kolegami jednocześnie.
Multiplayer.
Wszystko było ok. Każdy z nich miał swój własny samolot. Mój syn miał samolot tankowiec. Bardzo się z tego cieszył. Pewnego dnia, gdy grał, usłyszałem dziwny fragment rozmowy. Mój syn mówił do kolegów: zwolnijcie, bo nie umiem wsadzić rury i was przelecę. Wydało mi się to dziwne. Gdy syn skończył grę, postanowiłam z nim porozmawiać, ponieważ w Radiu Maryja mówili, jak ważne jest to, aby rozmawiać ze swoimi dziećmi o ich problemach i kłopotach. Niczego się nie dowiedziałam. Wydawało mi się, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Syn wraz z kolegami zaczął grać bardzo dużo. Dziennie spędzał przed komputerem całe popołudnie. Gra odcisnęła swoje piętno w jego realnym życiu. Syn zaczął bawić się w samolot. Ciągle mówił mi, że kiedyś mnie przeleci. Czułam się wtedy nieswojo, ale wiedziałaż, że syn nie ma złych zamiarów.
Wydawało mi się tak do czasu, gdy zadzwoniła mama Szymona, jednego z kolegów mojego syna. Powiedziała, że właśnie toczy się bardzo niepokojąca konwersacja pomiędzy moim synem a Szymonem. Byłam akurat w pracy, więc poprosiłam, aby mama Szymona mówiła na bieżąco, o czym rozmawiają. Rozmawiali oczywiście o grze. Mikołaj mówił do Szymona, że jak dzisiaj do niego przyjdzie, to go przeleci, wsadzi rurę w otwór i zatankuje do pełna. Mama Szymona bardzo się przestraszyła, jednak uspokoiłam ją, mówiąc, że dzieci rozmawiają o symulatorze latania. Gdy wróciłam z pracy, syn oznajmił mi, że idzie do Szymona. Zażartowałam, żeby tylko trafił rurą do dziury. Syn powiedział, że nie muszę się o to martwić, bo dziura jest duża i łatwo w nią trafić. Uśmiechnął się i wyszedł. Po godzinie telefon. To była mama Szymona. Płakała przerażona, mówiąc, że mój syn rozsadził odbyt Szymona. Bardzo się przestraszyłam i pojechałam tam od razu. Ten straszliwy fakt okazał się prawdą. Biedny Szymuś siedział na zakrwawionym łóżku. Cała krew wydobywała się z, teraz już dużego, odbytu Szymka. Zapytałam się syna, dlaczego to zrobił, co mu w ogóle przyszło na myśl. Odpowiedział, że bawili się w samoloty. On był tankowcem i miał zatankować Szymka, lecz dziura okazała się za mała, więc wsadził rurę na siłę, rozrywając przy tym odbyt Szymka. Wiem, że nie jestem pierwsza, ani też pewnie nie ostatnia, ale proszę was, uważajcie na swoje dzieci i najlepiej zabierzcie im te dzieło szatana, zwane potocznie komputerem. Dziękuję za wysłuchanie, pozdrawiam. Jak to nie jest bait, to jak kurde mam milion subskrypcji, naprawdę. Jeszcze każdy post kończy się, w razie czego zostawiamy numer telefonu zaufania. Gdybyś kiedyś poczuła się gorzej bądź potrzebowała pomocy psychologicznej, jest to telefon zaufania, nie bój się skorzystać. 116 111, jest taki telefon zaufania. Jeżeli kiedykolwiek poczujecie się gorzej przez czytanie takich stron jak Mamy Przeciwko Brutalnym Grom Komputerowym, to możecie skorzystać. Ale no ewidentnie jest tu coś nie tak. No bezpieczne gry dla dzieci, 3+, seria F1, Yooka-Laylee and the Impossible Lair, Monster Jam Steel Titans 2, Railway Empire, Miś Uszatek Przygoda w Górach, Sonic Mania, Miś Uszatek Płynie Kajakiem, Cat Quest 2. I jeszcze zrobione po prostu, no w Paincie chyba po prostu. Jeszcze to Mamy Przeciwko Brutalnym Grom Komputerowym na czerwono, to jest hit. W sprawie ataku hakerów na CD Projekt Red ostatniego, mamy wypowiedziały się jednoznacznie, tak się kończy produkcja gier 16+. Pani Marzena się podpisała. Niestety muszę panią zmartwić, pani Marzeno, CD Projekt Red nigdy nie zrobiło gry 16+. Zawsze robią 18, są jeszcze gorsi niż się pani wydaje. I ostatnia zarzutka, którą wam przeczytam i wy mi powiecie, czy matki, bo jest parę opcji. Albo faktycznie ktoś wysyła bejty do matek i one się dają trollować i potem to umieszczają śmiertelnie poważnie na tej stronie, albo to one same piszą i to jest większa część większej zarzutki, bo tak mi się wydaje. Witam. Mój 7-letni wnuczek Walduś ostatnio pobrał grę o nazwie Doom Eternal. Od początku podchodziłam do tej gry sceptycznie, ponieważ zobaczyłam, co tam się robi. Morduje się, strzela i to wszystko piekielne kreatury.
Ostatnio jednak zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Mianowicie mój kochany Walduś nie chce przyjść na obiad, który w pocie czoła ugotowałam. Mam chore serce. Mówi, że na razie walczy z demonami, ale to, co zrobił ostatnio, przechodzi ludzkie pojęcie. Przyniósł do domu kota, martwego. Mówił, że to demon i że musiał go pokonać, ale nie zmienia to faktu, że należy mu się pogrzeb. Mówił też, że kiedyś zrobi tak samo ludziom, bo to demony i diabły. Potrzebuję pomocy. Nie chcę wychować młodego mordercy. Od początku wiedziałam, że gry to zło i szatan, ale jednak dałam się namówić. Błagam o dobrą radę i przesyłam błogosławieństwo. Kurde, ta wstawka o chorym sercu każe podejrzewać, że to jest bait. Tylko że kto to robi? Same mamy przeciwko brutalnym grom? Czy to one są trollowane przez tych czytelników tej strony? Nie wiem, nie mogę ich rozgryźć. Totalnie nie mogę rozgryźć. One wrzucają filmiki z jakichś starych w ogóle streamów, jakieś artykuły o szkodliwości gier, wysyłają maile. O kurde, właśnie sobie przypomniałem. Z drugiej strony mamy tutaj coś takiego jak uwaga, skrajnie, skrajnie niebezpieczna grupa na portalu Facebook, proszę udostępnij ten post. Ostrzegamy przed grupą Ruchalnia 2.0. Kolejny pokaz, jak gra może wzbudzić u ludzi strach. Z powodu głupiego żartu możemy narazić drugą osobę na lęki podczas snu, nerwowość, w skrajnych przypadkach atak paniki. Podejmijmy decyzję nie jutro, a dziś, zmieńmy to, Katarzyna. A film to jest Scary Maze Game Makes Dude Break the Computer and Pee Himself, LOL. Ten film ma 10 lat. Czy ktoś jest w 2021 roku, kto nie kojarzy strasznych gierek z labiryntem? Ja ten filmik widziałem w podstawówce. Cześć kochani, tutaj Marzenka. Wiem, że nie każdy z was ma możliwość uczestnictwa w niedzielnej mszy świętej, dlatego postanowiłam wam wrzucić transmisję live. Niektórzy również boją się iść do kościoła ze względu na panującą pandemię, jednak pamiętajcie, Bóg jest sprawiedliwy i modlitwa na pewno zmniejsza ryzyko zachorowania. Pozdrawiam. <laughs> To jest aż krzywdzące dla ludzi wierzących, którzy naprawdę udostępniają sobie tę mszę online i w ogóle i nie są takimi idiotami. To jest kreowanie stereotypowego wizerunku. Wysłałem im sam bejcik, wysłałem moją historię, jak przestraszyłem się grania w Resident Evil 4, w większości zmyśloną, i nie opublikowały tego jeszcze, a to było wczoraj. Więc jak opublikują, no to oczywiście odniosę się do tego jakoś. Dajcie znać, co wy myślicie o stronce Mamy Przeciwko Brutalnym Grom Komputerowym. Na koniec, bo zaczynam podejrzewać, że to serio nie jest bejcik. Panie napisały list otwarty do Zbigniewa Ziobry. Warszawa, 4 lutego 2021. List otwarty do ministra sprawiedliwości RP Zbigniewa Ziobry. Szanowny panie ministrze. Pandemia koronawirusa SARS-CoV-2 brutalnie daje się we znaki naszej ojczyźnie. Kolejne restrykcje, jak i obostrzenia wpływają na życie społeczne Polaków. Zamknięte dla przeciętnego obywatela szpitale, szkoły, biznesy, a niejednokrotnie my, zamknięci w domach, sparaliżowani strachem o życie własne, jak i najbliższych. To zdanie powinno się skończyć na kropce po Polaków, a reszta to jest taki długi równoważnik zdania i ja nie wiem, o co chodzi. Ten okres jest także niszczący dla naszych dzieci, przyszłości naszego narodu. Ograniczony dostęp do szkół sprawia, że najmłodsi obywatele państwa muszą przebywać zamknięci w czterech ścianach, bez dostępu do znajomych czy nauczycieli, z którymi mogliby prowadzić dialog. Często zamknięci także z oprawcami. Nasze pociechy często uciekają w świat wirtualny. W tymże świecie na nasze dzieci czekają także niebezpieczeństwa. Takimi niebezpieczeństwami są brutalne gry komputerowe, w których można zabijać, krzywdzić, a także bezcześcić symbole religijne.
Jesteśmy polskimi matkami, które są zaniepokojone tym, jak brutalność wkracza do naszego życia codziennego. W naszym kraju odbywają się wulgarne strajki, podczas których napada się na kościoły, wykrzykując przy tym hasła, których wręcz nie wypada przytaczać. Solidarna Polska jest najprężniej działającą partią w strukturach Zjednoczonej Prawicy. Dzięki Solidarnej Polsce w naszym kraju życie przezwyciężyło bezkarne mordowanie narodzonych dzieci. Kiedy w Polsce można było mordować narodzone dzieci? Prosimy o pochylenie się nad sprawą dostępu do brutalnych gier komputerowych przez najmłodszych. Poczyniliśmy wiele starań, żeby chronić życie nienarodzone. Teraz zróbmy następny krok w celu ochrony tego narodzonego. Wierzmy w pańską siłę do przełamywania rzeczy, których z pozoru nie dało się wcześniej przełamać. Interpunkcja. Z poważaniem Katarzyna Barbachowska, Marzena Lichocka. Ja nie wierzę, że to jest na serio. No poważnie nie wierzę, że to jest na serio. Postanowiłyśmy sporządzić spis rzeczy, o które walczymy. W ten sposób dla każdego stanie się jasne, czego może oczekiwać na tej stronie. Prosimy, udostępniajcie ten post, wtedy każdy będzie wiedzieć, z jaką stroną ma do czynienia. Pozdrawiamy, Katarzyna i Marzena. Sprzedaż gier plus 16 za okazaniem dowodu osobistego. Sprzedaż gier plus 16 na terenie RP w internecie tylko po rejestracji, w której wymagany będzie dowód osobisty. Dodatkowy podatek od niebezpieczeństw społecznych na tytuły 16+ w wysokości 21%. Usunięcie z opcji mikropłatności w funkcji PaySafeCard na terenie trzeciej RP. Wyjaśniają to potem w komentarzu czemu. Zakaz aborcji. Jaki to ma związek z grami? Ograniczenie dostępu do mediów społecznościowych tylko od 16 roku życia na terenie trzeciej RP ze względu na szkodliwą działalność partii politycznych. Ponownie. Zakazanie strajku kobiet. Ponownie. Zwiększenie kar z tytułu nienawiści w internecie. Ponownie. Napiszcie, jak uważacie. To jest prowokacja, czy to jest wszystko na serio? Ja się świetnie bawię, czytając tę stronę, i czekam na dalszy content. Mam nadzieję, że opublikują moją tutaj historię. Zachęcam Was do testowania samodzielnie, czy Mamy Przeciwko Brutalnym Grom Komputerowym to jest prawdziwa stronka, czy nieprawdziwa. To znaczy, czy Mamy Przeciwko Brutalnym Grom Komputerowym toczą wojnę z brutalnymi grami komputerowymi na serio, czy po prostu to jest paru kolesi albo jeden, którzy się świetnie bawią. Ja się na pewno świetnie bawię, czytając to. Trzymajcie się, cześć.